Siemanko ludziska, tutaj ja, Lurey, no i gramy sobie na ReziPacku. Tak ogólnie widzicie, tutaj jest ReziPack. No i link będzie do pobrania w opisie, bo już pisałem do Reziego, że może mi napisać, jeżeli chce, to mu, że mi mu wyślę link. No, ale co ja mówię? Wysłałem już mu link. No to zaczynamy. ReziPack. Okej. Zawsze gram z tym bonus chestem, bo to jest naprawdę przydatne. Szczególnie tutaj, bo tutaj jest ciężko trochę. Więc jeżeli wam to się nie podoba, no, so, a, no to sorry, ale nic na to nie poradzę, że tak już po prostu gram. Sprawdzę, czy wszystko działa. Fraps tak. Okej, no to można grać. Dobra. I teraz gdzie ten chest jest? Mm, Control, nie jest controls. Options. No gdzie ta skrzynka? Dobra, może później poszukam. Mm, mm, mm. No i tak, zastanawiam się nad tym, czy nie włączę tego, że yy, E Q mi nie będzie... Nie będę gubił E Q, no bo dla mnie to będzie tragedia. No po prostu nie chcę przeklinać na filmach. No przed chwilą nagrywałem yy, Hide and Seek trzeci odcinek, ale się tak wkurzyłem, bo nie mogłem na nic wejść, że... No, zacząłem przeklinać. <laughs> W ogóle jestem osobą nerwową. Mm. O Jezu. Okej. A ogólnie... O właśnie. Dobra. Robimy sobie craftinga. Dobra. Okej. Zrobimy sobie jedno. Drewniany kilof.
Nie wiem, po co mi ta siekiera. No ale jak już zrobiłem. Ogólnie, jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi w tej serii, to chcę sobie porobić na przykład trochę tak jak Remek ma. Czyli, że będziemy śledzić Remka na bieżąco i będziemy robić to, co on ma zrobione. Znaczy, wiecie, nie będę robił idealnie wszystkiego tak samo, bo to też trochę nie ma sensu, ale będę na przykład trochę, jakby tak powiedzieć, ściągał od Remka, więc nie miejcie mi za złe. No ale nie znam się jeszcze na, za bardzo na tym. Może w drugim sezonie już będę sam grał, albo zrobię ogólnie moj, moją paczkę modów. Tam możecie słyszeć w tle psa, który szczeka. A, tutaj jest jakaś skrzynka. O, fajnie. Mam nadzieję, że mnie nic tu nie przyatakuje. O, tam jest wioska. Mhm. Ogólnie sobie zrobimy siekierkę kamienną. Kilo zrobimy kiedy indziej. A w sumie... Jezu. Mogę zrobić sobie mieczyk i zabić te krówki. Bo na pewno jedzenie się przyda. Okej. Jakbyście mieli też problem z tą paczką, na przykład żeby odpalić ją, to napiszcie, nagram też poradnik. Aha, i chciałem ciebie, Bartek, pozdrowić. Nubie mój mały. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił oglądając ten film. Bo ja się bawię świetnie na razie. Tutaj coś jest. Dur. Ja, dur. Okej. Ogólnie chcę nazbierać osiem, osiem expa. Żeby, ósmy level znaczy, żeby, żeby mieć miniony. Wow.
Tutaj są jeszcze trzy niedźwiedzie. A! Wściekłe niedźwiedzie będzie odcinek. Chyba. Tam są delfiny czy rekiny, bo ja nie wiem. Dobra, prawie drugi level. I zaraz będziemy mogli sobie zrobić... Skórę daj. O ty mendo. Aha, on nie padł. Lol. Dobra, trzeba jeść.
Ale to nie wiem, co ci kolega. Nie.
Nie dotykam cię, więc ty mnie też zostaw.
Nic tu nie ma.
No czemu? Nie no.
Nie mogę. Ale nie bądź zła na tatę. On nie jest dla ciebie, po prostu nie jest jego wina. Nie, możemy tylko wyciągnąć wnioski z Kłamstwo nigdy go nie będzie kosztować.
Dobra.
Właśnie dlatego tak, ale nie mogę decydować o
Dobra, jeszcze dwa musimy mieć.
Nie musisz się martwić, nie musisz się martwić. Ona już wychodzi i wszystko będzie perfekcyjnie.
Dobra, pozbieramy sobie trochę tego drewna na dom. Fox, niedźwiedź. No spadaj!
Mamo, co ty robisz? Przyszłam się upewnić, że nie wywieziesz Czy możesz być spokojna, że mnie nie wywiezie?
Okej. Nie no, naprawdę przyda mi się ich skóra. Dawaj skórę! Okej. O, już mam. No lol. <laughs> Kwadracik. <laughs> Dobra, słonia nie bije. Dobra.
No i tak, filmy będą mniej więcej, jeżeli chodzi o ReziPack, będą takie, że jeden na przykład będzie budowlany, drugi będzie przygodowy. No będzie taka mieszanka.
Tak, bardzo słabo, ale...
I chyba będę robił serię, w której będę po prostu pokazywał wam, jak buduję, bo
Cześć.
mm, mam ochotę pobudować z wami.
Nie to nikogo. Też. No i tak szkoda. A co mi chciałeś powiedzieć?
Mm, mm.
Dobra, to idę popytać o
Dobra.
Cześć.
Tutaj ogólnie z tego można właśnie wełnę, a z tego... Lol, nie pamiętam.
No, jeśli bym jej powiedział, to wróciłem do was i dlatego nie mogę z nią pójść. Ona się wściekła.
Dobra. Ha. Dobra. No to ciśniemy.
Wyglądało nasze przedstawienie. Opowiem wam trochę większy tydzień.
Mhm. No i ile ten odcinek będzie trwał, no ale na pewno nie będzie krótki, bo wiecie, początki.
Myślę, że powinniśmy zrobić przedstawienie wielką bohaterką, bo jeśli chcecie, żeby to był wielki sukces, potrzebujecie gwiazdy, co nie?
Dobra, tutaj coś jest. O nie.
Dobrze, ale Antoni śniegu w domu i potrzebuję
Jak ja was nie lubię. Nie, ja stąd idę. Uciekamy! Dobra. Mhm. Tam coś jest, bany. To też bany? Bany. Dobra, robi się noc, więc wejdziemy sobie tu. Bo nie chcę spotkać Mutant Creepera ani nic. No bo wiecie co, chyba tu, te, tutaj zaraz będę kończył ten film. Bo... No po prostu nie chcę was zanudzać moją drogą. Po prostu po, poza odcinkiem znajdę miejsce na dom. I będziemy cisnąć. Węgiel się przyda do przetapiania, jakby nie coś trzeba przetopić.
Wjeżdżamy dzisiaj do nas.
Okej. Nakopię się tego węgla, zrobię sobie yy, ten.
No dobra, ale my nie kłamaliśmy
Mhm. Postawimy to tutaj. No widzicie, tak się robi backpack. Teraz otwieramy. I tutaj wszystkie te itemki, które mi są niepotrzebne w tej chwili, powrzucam. Okej. Chwilkę. To zobaczymy, czy coś się stąd przyda. Okej, miecz na pewno, kilof też. Crafting tu stoi. No dobra, zbierzemy go. Okej. Coś jeszcze. Zrobimy sobie jeszcze jeden mieczyk.
Temat mody.
Albo zrobię sobie jeszcze kilof. Okej.
Denis! Nagrywasz?
Nagrywam! Sorry, ale muszę to powiedzieć. Po prostu mam kretynów w domu. Mówię, co ja mówię do ekranu? Nie jestem tobą! Dobra, kończę odcinek. Dobra, no więc to by było, ludziska, na tyle w pierwszym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam. Nie to! No i cześć!